Powodem dla dzisiejszego naszego spotkania, o którym od razu chciałabym Państwu powiedzieć, jest to, że dokumenty dotyczące mojego męża, dokumenty, które przesłali nam z opóźnieniem z górą rocznym Rosjanie, znajdują się rzeczy świadczące o tym, że te przedmioty zostały wyprodukowane, czy też po prostu sfałszowane i w moim przekonaniu podłożone mojemu mężowi. Chodzi o to, że w maju zeszłego roku w Mińsku Mazowieckim Żandarmeria Wojskowa oddała mi zestaw rzeczy odnalezionych, jak powiedziano, przy ciele mojego męża. Jest to o tyle prawdopodobne, że są tam też przedmioty, na których nie ma jego nazwiska i stąd jest takie przypuszczenie, że skoro zostały przypisane jemu, to rzeczywiście przy nim były. Natomiast miesiąc temu, mniej więcej w lipcu w każdym razie tego roku, przedstawiono mi zestaw przedmiotów i dokumentów, po których identyfikowano mojego męża, który jest dokładnie rozbieżny z tym, co otrzymałam w Mińsku. To są po prostu inne rzeczy, o których nie ma słowa w protokole odnalezienia zwłok czy późniejszego przeszukania i wyjątkiem w tej jedynym punktem wspólnym w obu tych zbiorach przedmiotów jest dowód osobisty. Dowód osobisty, co do którego ja się upieram, że nie jest tym samym dowodem, że jeden jest rzeczywiście przedmiotem, który był przy moim mężu, a drugi jest przedmiotem, który spreparowano po to, żeby do komuś przypisać tę tożsamość. To nie jest jedyna rzecz, do której mam zastrzeżenia. Takim bardzo bolesnym dla mnie świadectwem są na przykład dwie fotografie, co do których mam silne przekonanie, że przedstawiają dwóch różnych ludzi, ale obie są podpisane jako mój mąż. To są zdjęcia mało czytelne i tutaj należy poczekać na oryginały tych zdjęć. To są kopie, kserokopie, ale mimo to wydaje mi się, że poświęciłam temu aż tyle czasu i z taką wnikliwością studiowałam te rzeczy, że wiem, o czym mówię.
I niestety jest też tak, że zabrakło innych elementów, które mogłyby rozstrzygnąć ewentualne wątpliwości. Otóż wbrew temu, o czym zapewniano nas w kwietniu 2010 roku, nie przeprowadzano badań DNA, przynajmniej te badania nie zostały wykonane u mojego męża. A może zostały, bo sytuacja jest następująca. Protokół sekcji zwłok mówi o pobraniu krwi do celów przeprowadzenia badań genetycznych. Potem mamy tabele, które mówią o tym, że w wypadku mojego męża do przeprowadzenia tych badań pobrano wycinki mięśni. Wprawdzie protokół sekcji nie mówi o żadnych wycinkach mięśni, ale Rosjanie skądś je mają, bo one są ujęte w takich zbiorczych tabelach. To, czy te wycinki mięśni, wszystko jedno mojego męża czy kogoś innego, potwierdziły bądź zaprzeczyłyby tożsamości ofiary, tego się nie da ustalić, ponieważ strony, które powinny zawierać wyniki tych badań, są, jak pisze tłumaczka, nieczytelne. To są tutaj, przypuszczam, takie zaczernione kopie, kserokopie. W takim stanie dostaliśmy my Polacy dokumentację. I teraz wraz z ostatnimi materiałami, tymi szokującymi, tymi właśnie, co do których tak wielkie jest moje przekonanie o fałszerstwie, razem z tymi dokumentami przyszła informacja, że w wypadku mojego męża nie pobierano żadnych próbek dla celów badań genetycznych. Ten ostatni dokument jest sprzeczny z oboma poprzednimi, znaczy każdy z tych trzech jest sprzeczny z dwoma pozostałymi. I no to powoduje, że te nieścisłości czy fałszerstwa, czy jakkolwiek je nazwiemy, nie mają żadnego innego, nie wiem, obszaru weryfikacji. Tak? Nie da się tego zrobić inaczej. No i stąd nasze, no to pewnie lepiej ujmie to w terminach prawnych pan mecenas, no ale stąd nasza wola, żeby tę sprawę zbadać i żeby wyjaśnić, jak do tego wszystkiego doszło. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę, mecenas Kownacki.
Szanowni Państwo, to ja potwierdzam tą informację o tym, iż wielokrotnie porównywaliśmy dokumentację, czy kładliśmy kartkę przy kartce, dokumentację znajdującą się w aktach śledztwa i dokumentację i dowód osobisty, który otrzymała pani Magdalena Merta, i jak nic są to dwa różne dokumenty. To znaczy dokumenty o tym samym zdjęciu, dokumenty o tym samym numerze serii, natomiast w dwóch różnych stanach. Jeden z nich po prostu jest dowodem nadpalonym. W sposób oczywisty ta różnica spowodowała, musieliśmy skierować zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa w kierunku fałszowania dokumentacji śledztwa i utrudniania postępowania karnego przez stronę rosyjską. Jak wiemy, w tej sprawie zostało wszczęte postępowanie karne z urzędu przez Wojskową Prokuraturę Okręgową pod sygnaturą bodajże 67/11. To świadczy o wadze tej sprawy, ponieważ przez ostatnich 14 miesięcy składanych było pewnie kilkanaście zawiadomień w różnych sprawach na różne osoby związane z katastrofą smoleńską. O ile pamiętam, tylko raz prokuratura zdecydowała się wszcząć śledztwo. Dotyczyło to niszczenia wraku przez Rosjan. Wszyscy Państwo widzieli, jak był on przenoszony z miejsca katastrofy. To jest chyba bodajże drugi przypadek, w którym prokuratura z urzędu zdecydowała się wszcząć postępowanie karne w celu wyjaśnienia okoliczności tej sprawy. No, świadczy o tym, że w każdym przypadku, kiedy mamy do czynienia z materiałem porównawczym, okazuje się, że materiał rosyjski, materiał przekazywany z Rosji jest materiałem nierzetelnym, nieprawdziwym bądź sfałszowanym. Tak było w przypadku pana świętej pamięci Zbigniewa Wassermana, to znaczy jeżeli rodzina miała materiał porównawczy w postaci dokumentacji medycznej, miała wiedzę na temat stanu zdrowia pana Wassermana, okazało się, że on jest rozbieżny z protokołami z sekcji zwłok. Wiele rodzin bądź nie czytało tych protokołów, bądź po prostu nie wie, nie każdy z nas po prostu wie, na jakie choroby chorowała jego bliska osoba. Drugi przypadek, w którym mamy do czynienia z materiałem porównawczym, czyli przypadek dokumentów przekazanych pani Magdalenie Mercie, też wskazuje, że on jest rozbieżny z tym, co przekazują Rosjanie. Pozostaje pytanie, czy inne dokumenty, które są przekazywane z Rosji, są dokumentami rzetelnymi, oryginalnymi. No my nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, czy dokumentacja na przykład z oblotu lotniska jest dokumentacją rzetelną, dlatego że tam nie uczestniczyła strona polska. Polegamy na dokumencie rosyjskim, który stwierdza, że na lotnisku wszystko działało prawidłowo. No pozostaje pytanie, jak wierzyć stronie rosyjskiej, skoro dwukrotnie złapaliśmy ich na kłamstwie. To wszystko, jeżeli są jakieś pytania, to bardzo prosimy.
Dziękuję. Jeszcze przewodniczący Macierewicz, proszę.
Proszę Państwa, ta sprawa potwierdza domniemanie, które było formułowane przez nas już od dłuższego czasu, że mamy do czynienia z systematycznymi faktami matactwa, przynajmniej bardzo silnym podejrzeniem o świadome matactwo w tych działaniach ze strony rosyjskiej. Do tego wyliczenia, które było przywołane, trzeba dodać jeszcze oświadczenie pani Zuzanny Kurtyki, która oglądając ciało męża w pierwszych momentach stwierdziła jednoznacznie, że nie było ono poddawane sekcji zwłok. Tymczasem przyszła dokumentacja z sekcji zwłok. Dodać trzeba także oświadczenie państwa rodziców pana premiera Gosiewskiego.
Mamy do czynienia z sytuacją, w której cała ta dokumentacja, którą otrzymaliśmy i która, przypomnijmy, jest podstawą działania i orzeczenia komisji pana Millera także w sprawach technicznych, stoi pod olbrzymim znakiem zapytania. Ja w związku z tym zaproponowałem na dzisiaj specjalne posiedzenie zespołu parlamentarnego, które odbędzie się zaraz po tej konferencji prasowej i nie wykluczam wniosków do prokuratury z tym związanej, dlatego że poza działaniem, nierzetelnością działania strony rosyjskiej mamy do czynienia także ze znakiem zapytania co do postępowania prokuratury wojskowej, która przecież miała 1,5 roku i sygnały bardzo jasne ze strony rodzin i prośby o weryfikację tego materiału, w tym także o dokonanie ekshumacji. Czekano 1,5 roku, żeby dokonać ekshumacji pana ministra Wassermana. Czekano, godząc się z tym, że ten materiał będzie coraz uboższy i coraz bardziej wątpliwy. Istnieje pytanie, czy nie jest to działanie na szkodę postępowania, czy nie jest to współdziałanie w utrudnianiu śledztwa.
Ja może jeszcze tylko dodam, że jeśli o mnie chodzi, to wśród przedmiotów, które otrzymałam, nie ma przedmiotów wartościowych, znaczy dokładnie chodzi o obrączkę i zegarek mojego męża. One pojawiają się w protokole odnalezienia jego ciała i no, później giną. Ja myślę, że zdołam namówić pana mecenasa, żebyśmy wnioskowali również o zbadanie, co się z tymi rzeczami stało.
Jesteśmy w trakcie, mamy zaplanowaną wizytę w Mińsku Mazowieckim. Również są inne przypadki podobne do tego, więc chcemy pierw tę sprawę wyjaśnić, ustalić, czy faktycznie rzeczy się znajdują, czy nie, żeby niepotrzebnie nie składać wniosków czy zawiadomień, które byłyby później oddalane.
Bardzo proszę.
Piotr Kołodziejczyk, portal internetowy tvradom.pl. Ja mam pytanie do pana posła Macierewicza. Patrząc na to, co się dzieje w sprawie Smoleńska, ktoś zupełnie postronny mógłby dojść do wniosku, że jednak teoria zamachu nie jest tak do końca taka spiskowa, a wręcz przeciwnie, jest prawdopodobna. Czy pan poseł się z tym zgadza?
Ja mogę powiedzieć, że na podstawie dotychczas ujawnionych faktów teoria, iż samolot się rozpadł, ponieważ uderzył w ziemię, ma wszelkie cechy teorii spiskowej.